Witajcie, ToNaSzlak. Jesteśmy na 35-dniowej podróży po Europie, głównie po Portugalii. W dzisiejszym odcinku odwiedzamy jedno z najpiękniejszych miasteczek w Algarve, Carvoeiro. Zamawiamy rejs na plaży i udajemy się na spacer po drewnianych kładkach na poszarpanych formacjach skalnych Algarve. Zapraszamy na odcinek.
Jesteśmy w miasteczku Carvoeiro. Malutkie miasteczko, ale bardzo malownicze. Wszystkie budynki, jak widzicie, są w takich jasnych kolorach, białych albo kremowych. Mają niebieskie elementy, te pomarańczowe dachy. No naprawdę fajnie to wygląda.
Okay, we stop on this cave. You can see here Carvoeiro Beach.
O.
We stop all caves and the other beach, Val Santianos Beach, Val do Covos Beach.
Poczekaj, poczekaj, dobrze, za chwilkę. Aha. Seven, tak?
Yeah.
Jesteśmy na plaży w Carvoeiro. Tak jak planowaliśmy, udało nam się znaleźć biuro podróży Carvoeiro Tours, które prowadzi sprzedaż biletów, no i przygotowuje wycieczki do Benagil i innych jaskiń. My zobaczymy tych jaskiń kilkanaście, ale takich ważnych punktów jest 7. Jesteśmy w tym miejscu, Praia de Carvoeiro, i tutaj szóstka to jest Benagil, czyli to, na czym nam zależało, to jest to miejsce. No ale zaszaleliśmy i pojedziemy aż do Marina Tour.
Mariny Tour.
Tak, jest tutaj 20 tych jaskiń, ale do 7 chyba będziemy podpływać, ale będzie ich aż 20 po drodze.
No i powiedzmy, że ten rejs mamy na jutro, ponieważ dzisiaj 1
Tak, dzisiaj już było wszystko zajęte, mimo że one właściwie co godzinę tutaj wypływają, to na dzisiaj było już tylko jedno miejsce na 16:45, troszeczkę późno, bo my już od rana jesteśmy, pewnie będziemy chcieli zjechać i zamówiliśmy sobie na jutro.
na 16:45.
Jesteśmy w Carvoeiro, z tyłu za nami miasteczko, przepiękne, naprawdę bardzo malownicze, malutkie, ale no, oddające klimat portugalskiego Algarve. Teraz idziemy na ścieżkę taką spacerową, Boardwalk się nazywa. Zobaczymy drewnianą kładkę, która wzdłuż wybrzeża tutaj prowadzi i daje możliwość podziwiania tych pięknych widoków oceanu i klifów i jaskiń, które tutaj się znajdują. No to idziemy, będzie pewnie fajnie.
Po rezerwacji rejsu udajemy się lewym klifem na wzgórze. No i odnajdujemy drewniane szlaki z pięknymi widokami.
Czyli jesteśmy na tym pomoście, o którym marzyłam. Jak widzieliśmy zdjęcia z Algarve, no to jakoś najbardziej mi właśnie przekonywał do tego, żeby tu przyjechać nie tylko ocean, nie tylko klify, ale właśnie takie ścieżki przygotowane, które umożliwiają spacerowanie i podziwianie tego widoku. Spacerujemy, podziwiamy, podziwiajcie z nami.
Wiecie, kolor wody tutaj, no niesamowity. No i jutro będziemy płynąć sobie takim rejsem. A dzisiaj taki super szlak.
Tak faktycznie morski, taka ni to zieleń, ni to błękit. Świetnie kontrastuje tutaj ze skałami wapiennymi, które są przekształcone, wyrzeźbione przez wodę oceanu i inne procesy erozyjne, tworząc bardzo malowniczy krajobraz.
Aktywny spacer, piękne widoki, bajeczny Atlantyk, coś pięknego. Tylko pogoda, ale i tak jest pięknie. Super te rejsy wyglądają. Schodzimy teraz. Jest bramka pokazane, że można wejść, ale trzeba uważać. Spacerując po wapiennych klifach, podziwialiśmy ten cud natury rzeźbiony przez setki lat, przez wodę i wiatr. Dziury w skałach nadają im wygląd urokliwych okien. Słuchajcie, no miejsce widokowo jest przefajne, przepiękne, ale trzeba uważać, żeby gdzieś nie spaść. Wydrążone groty, grociki, skałki. Super to wygląda.
Jakaś tu wspinaczka.
Zobaczcie, tutaj widać, że jest to skała wapienna. Są tutaj miejsca, gdzie dokładnie widać muszle, z których powstała ta skała. Skała wapienna jest skałą osadową. Powstaje z osadów morskich, z organizmów tych twardszych części, czyli muszelek, skorupek. I widać to dokładnie tutaj. Zobaczcie, w tym miejscu widać muszelki. Można by było tutaj chodzić i uczyć geologii.
Spacer drewnianymi pomostami i wapiennymi klifami polecamy każdemu. Jesteśmy pewni, że nikogo nie rozczarują. Dla nas Carvoeiro i drewniane szlaki to must see pobytu w Algarve. No wybrzeże jest przepiękne. Przed chwilą nie zdążyłem wyciągnąć kamery. Gość skakał na główkę. A takie rejsy, super sprawa.
Tak jak mówiłam, można się tutaj uczyć geologii. Tutaj na tej tablicy mamy wyraźnie pokazane, jak tworzą się te jaskinie i te malownicze pustki w skałach. Tutaj w zagłębieniu dostaje się woda. Ta woda przesiąka przez skały, rozpuszcza je i tworzy takie malownicze pustki. Tutaj widzimy, że dostaje się ona do poziomu morza i też u podstawy tworzy takie zagłębienia.
Schodzimy na dół. No i też super widoki. Natura super działa w tych miejscach.
I thought I was what I've been told. I thought I was. Been a long time, baby, at an all-time low. Stick with me, maybe.
Pospacerowaliśmy po tym tarasie widokowym wzdłuż wybrzeża, a teraz wracamy do miasteczka, bo zaczęło się robić bardzo, bardzo gorąco. No też coraz bardziej tłumnie, bo ludzie o tej godzinie zaczynają zwiedzać i też to widzimy po parkingach, bo coraz mniej miejsc na parkingach. Idziemy do miasteczka znaleźć sobie jakieś przyjemne miejsce.
Carvoeiro to malutkie miasteczko, przez które biegną dwie główne ulice, a w centrum znajduje się plaża rozciągająca się między dwoma klifami.
Bardzo fajne. Udajemy się teraz na kawkę, jakieś ciastko.
W Portugalii zamarzyły nam się hiszpańskie churrosy. Niestety zostały nam tylko super wspomnienia.
Tak, w hiszpańskiej restauracji dostaliśmy kawkę z cieplutkimi churrosami, także już sobie powiedzieliśmy z Alą, że śniadanie w Hiszpanii robimy sobie w jakiejś małej, lokalnej ciastkarni.
Musimy to powtórzyć. A potem po wakacjach będziemy musieli palić <laughs> na siłowni, ale teraz dajemy sobie luz.
O. Nie, nie, to jest wakacyjny czas. I że tak powiem, odkładamy na razie. Robimy dużo kroków, także myślę, że to spalanie
Jest większe.
jest jakoś na poziomie. Deficytu pewnie nie ma, ale jest pewnie jakoś na równi.
Mimo że naprawdę raczymy się tutaj słodkościami, bo Portugalia i Hiszpania to nie tylko ryby, nie tylko owoce morza, ale naprawdę dużo, dużo słodkości.
No. Także, ale wakacje to nie jest ten czas.
Pogotować to, ale teraz jeszcze nie.
Wakacje to jest czas próbowania lokalnych, przepysznych dań. I to jest dla nas ten czas. W centrum miasta trzeba zapłacić za parking. U góry jak się wjedzie na klif są darmowe. Jak byliśmy rano o 9:30 to były miejsca i tutaj na dole i u góry. A teraz chyba będziemy udawać się do sklepu. Zrobimy sobie na te 2 dni jakieś zakupy. Pojedziemy na kemping. Gotować sobie lub zjeść w tej jadłodalni. Ale mam ochotę dzisiaj coś pogotować.
Ah, 5 euros.
Okej. No może być. Pierś z kurczaka, marchewkę, ziemniaczki. No tak to wygląda, tak się bawię tutaj jemy sobie obiado, kolację dzisiaj. Także chłopcy, życzę wam smacznego.
Dziękujemy.
Także dobry dzień, dzisiaj pyszne jedzenie i co prawda tutaj nie za wielkie pieniądze też można zjeść, ale stwierdziliśmy, że chcemy posmakować polskiego jedzenia.
Targ rybny.
No, oni znają tutaj te myki, wiedzą, gdzie trzeba kupić dobrą, świeżą, tanią pewnie rybę. Kupują te ryby, je grillują w grillach takich udostępnionych dla wszystkich.
Są grille, ale nigdy nie spotkaliśmy, żeby ktoś z nich korzystał.
Albo tak często korzystał.
Tak, i Łukasz mówił, a możemy tu się rozbić, przecież i tak nikt z tego nie korzysta. Po czym wróciliśmy i 4 stanowiska na 4 były zajęte. Wszyscy grillują. No jakbyśmy pewnie zostali tu jeszcze parę dni, to sami byśmy już <laughs> zaczęli grillować.
Zaczęli grillować.
My za to byliśmy dzisiaj po raz kolejny, bo wczoraj pierwszy raz, u takiego rolnika, działkowca, który przy ulicy sprzedawał swoje owoce i warzywa. A że był to taki starszy pan, w towarzystwie jeszcze drugiego starszego pana, który był na wózku inwalidzkim, to zamiast kilku pomarańczy kupiłam kilka kilo pomarańczy, <laughs> bo chciałam wspomóc lokalnych tutaj wytwórców.
Tak, bo spodobało nam się, jak pierwszy raz Ala kupowała, że nie chciał wcale naciągnąć, tylko jak
Także tak, wziął tylko parę groszy, jakby parę eurocentów z mojej dłoni, bo ja miałam...
I to było bardzo fajne i pozytywne.
Tak, i miał takie właśnie swoje, może nie idealne, bo gdzieś tam z jakąś plamką, z jakimś defektem ten pomidor, ale no smaku naprawdę pyszny, bo już jedliśmy.
No. Ten kolor wody jest niesamowity. Zobaczcie, ryby. Piach, taka ławica. Są, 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 są. I znowu wpływamy.